Witam wszystkich, nazywam się Wojciech Bobak i chciałbym dzisiaj zaprezentować, a raczej zaprosić Was na specjalność Analityk Cyberbezpieczeństwa w Wyższej Szkole Biznesu National Louis University w Nowym Sączu. Jeżeli chcecie dołączyć do zespołu ofensywnego czy też defensywnego, czyli jeżeli interesuje Was linia ataku czy też linia obrony, śmiało możecie nauczyć się takich właśnie technik oraz umiejętności na naszych studiach w Wyższej Szkole Biznesu. Ale oprócz tego, jeżeli macie odrobinę wolnego czasu i chcecie nauczyć się nowych, ciekawych technik, które nie są zawarte w naszym programie, oczywiście nabędziecie takie umiejętności poprzez zapisanie się do koła naukowego Cyber Security, które tego roku zorganizowało konferencję ITSEC for You. Mam nadzieję, że te osoby, które oglądają ten film, były obecne na tym spotkaniu, tak? Było to dosyć głośne spotkanie, jeżeli chodzi o skalę całej Polski. Każdy opowiada górnolotnie o Cyber Security. My troszkę prowadzimy inaczej te studia, na zasadzie uczymy hackingu. Tak, dobrze usłyszałeś, hackingu, a dokładnie poprzez platformę Hack the Box rozwijamy naszych studentów w atakach na systemy operacyjne oraz aplikacje, i to nie tylko webowe, dzięki czemu pozyskują takie praktyczne możliwości, które pozwalają później zastosować w pracy, czy to w roli pentestera, czy też w roli osoby broniącej konkretną infrastrukturę, potrzebne umiejętności, tak aby po prostu skutecznie wykonywać swoją pracę. Pamiętajmy, że podczas ataku nie ma możliwości, aby nauczyć się czegoś nowego. My musimy reagować intuicyjnie, więc warto wyrobić sobie tą pamięć mięśniową. Wcześniej wspomniałem, żeby nie być gołosłownym, zabrałem ze sobą takie małe urządzenie pod nazwą Flipper Zero, którym bawimy się na spotkaniach koła naukowego, które emituje różnego rodzaju fale radiowe. Ostatnio testowaliśmy samochód rektora. Oczywiście nie będę Wam zdradzał, z jakim efektem. W każdym razie ciekawe urządzenie, jedno z wielu tak naprawdę dostępnych w ramach uczelni, w ramach zajęć u nas tutaj na miejscu, czy też online'owo. Dlatego zapraszam, do zobaczenia na miejscu.